Cześć widzowie, tutaj Rain, witam w kolejnym filmie z The Isle na moim kanale. Dzisiaj będziemy sobie testować Diabloceratopsa, który 2 dni temu został publicznie udostępniony na horde testach, żeby nim sobie pograć. Będzie mi miło, jeżeli zostawicie suba i łapkę w górę oraz zapraszam, jak zawsze, do oglądania. Wybierzmy sobie ten pattern kolorystyczny i weźmy się, zrespmy może. A, pójdziemy w te Highlandy. Kawałek się przebiegnę, bardzo dawno nie było mnie na Highlandach w tych okolicach. Także zobaczmy, jak to się będzie tutaj prezentować. I już widzę, że no na nowym update'cie FPS-y cierpią, ale już wiem dlaczego, bo nam gra automatycznie, mimo tego, że jest ustawiona niższa skala, to gra nam wywala wysoką skalę. I zobaczcie, nagle 3 razy więcej FPS-ów w skali renderowania. My sobie damy w okolicach 60, żeby to na YouTube jako tako wyglądało, ale też żeby odcinek był w tych w miarę 60 FPS-ach. Dobra, i rozejrzyjmy się. Generalnie tak prezentuje się nasz Diabloceratopsik. Wygląda dosyć niepozornie, natomiast z tego co wiem i z tego co czytałem w opiniach ludzi, jest to na ten moment najpotężniejszy, chyba albo drugi najpotężniejszy zaraz po stegozaurze, mały dinek, taki dopiero po zrespieniu się. Ma on bardzo dużo życia i bardzo silny atak, szczególnie ten alternatywny atak. Gameplay ustawić manual alt attack, bo nie chcę, żeby zwykłe ataki były tak jakby trzymał alt, tak jakbym trzymał. Ok. Wygląda ładnie, wygląda ładnie. W ogóle jaki mamy czas na serwerze? 10, idealnie. Udało mi się wbić w ogóle, czekałem jakieś 15 minut. NA2 niestety, także ping jest wysoki, no ale nic na to nie poradzę. I właśnie słyszeliśmy obok siebie drugiego Diabloceratopsa, także przejdziemy się tam. Może uda nam się założyć jakąś grupkę. Gdzie jesteś, przyjacielu? Widzę cię, widzę cię. Już do ciebie idę. Już do ciebie biegnę, znaczy się. Witaj. Ale jesteś słodki. No, dołączysz do grupki? Pokaż się. Okej, Posimori. Witaj, Posimori. Jesteś właśnie na odcinku i z tego... Coś tu idzie. O, kolejny. Okej, zaprośmy sobie kolegę do grupki. O, Posimori jest z Polski. Witaj w takim razie. Posimori. I mamy jeszcze Kalamea. Witaj, Kalamea również. Okej, myślę, że w okolicy znajduje się S-dietka. Z tego co widziałem, tutaj da się coś wyczuć. Znaczy dało się, jak byłem tam u góry. Dobra. Podbiegnijmy sobie do góry. Śmiesznie biega, bardzo zauważyłem. Śmiesznie biega taka mała kulka. No i nie ma tej mechaniki sparingu, bo jeszcze twórcy dopracowują. Natomiast tak jak obiecali, w sumie Diabloceratops, a raczej horde test Diabloceratopsa jednak wyszedł w maju. Z racji, że wyszedł ostatniego maja, z tego co mi się wydaje. Także fajnie, że generalnie dotrzymali słowa. Wydaje mi się, że byli zmuszeni. Witaj, o kolejny Diabloceratops. Wydaje mi się, że byli zmuszeni troszeczkę... Jej, jaki duży. Że byli troszeczkę zmuszeni wypuścić tego Diablo teraz w maju. O, ten jest chyba dorosły, co?
Dobra, dołączmy sobie. Jakie bydle to jest, patrzcie. Czekajcie, chciałem screenshota sobie zrobić, tylko że mi uciekł. Dobra, zrobię sobie później. Także sobie zjedzmy trochę tej eski razem. Jak słodko jedzą. Razem z Posmorym sobie zjedzmy, dobijmy tej eski i myślę, że pójdziemy szukać pasków, bo dzięki takiej dietce będziemy sobie na pewno szybciej rośli. No i w ten oto sposób najedliśmy się eski, zobaczyliśmy też hakującego stegozaura, który biegł sobie na speedhacku, więc raczej uznaliśmy, że nie warto przebywać w tej okolicy, tym bardziej, że coraz więcej martwych dinozaurów się tutaj znajdowało. Ruszyliśmy w takim razie na południe do strefy małych dinków. No nie, naprawdę. Za 5 minut restart. NA2, dobra, zapamiętam. Trzeba będzie się ustawić w kolejce w takim razie. Los niestety chciał, że za 5 minut był restart. Wylogowaliśmy się więc w dżungli i po kilku minutach wbiliśmy ponownie na serwer, aby kontynuować naszą podróż. Znam to miejsce. Na Petit Speeds miałem tu Galimima, którym specjalnie spadłem ze skały, żeby pograć innym linkiem. Nawet to nagrywałem odcinek z tego Galimima, to właśnie ten sam. No, tutaj trzeba będzie obiec dookoła tą skałę. Damy radę. Dobra, nie wiem, ten czy z tego? Nie wiem, co to jest, zapominam zawsze, który dźwięk wydaje który z tych dwóch dinozaurów. Nigdy nie pamiętam. Ciekaw jestem, czy ogarnęli już te bugi z dźwiękiem, czy nie. Na razie nie miałem żadnego, więc póki co jest ok. Póki co FPS-y też nie są tragiczne, był restart, więc jest na pewno mniej zwłok. Nie ma AI też, bo to jest serwer no AI. Tam, o, Teno, to są Teno, widzicie? Tam biegł Tenontozaur i Stegozaur też jest, ok. Jednak nie wiem, co to tak piszczy. Jednak nie mam pojęcia, co to sobie tak popiskuje. W ogóle sprawdźmy sobie naszą wielkość. 11%. Po około 20 paru minutach gry. Ale dietki jeszcze mamy ile? Plus 50? Plus 30, także okej. Ciekaw jestem, w którym momencie wchodzi tak jakby kolejny punkt mutacji. Dobra, ma jeszcze 60% wody, ja mam 62%, więc myślę, że luźno. Oj, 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 oj. Dorosły Diablo sobie tam podróżuje. Ładny, ładny, elegancki. A jakbym jeszcze troszeczkę podniósł ten 3D Resolution do 70? No, nie jest źle. Możemy dać 70. Dobra, tu będziemy chyba sobie wbiegli wzdłuż plaży i będziemy musieli się też chyba przeprawić przez rzekę. Wiem, bo Raptorem w jednym z poprzednich odcinków przebyliśmy podobną trasę. Kto w ogóle tam grał z tego i teno? Nie rozumiem. Może chcieli sprawdzić ten potencjał bojowy Diablo, walcząc z nim. Ciekawe. No ale szedł sobie tutaj taki dorosły Diablo, widzieliście. Ładny, fajny. Chciałbym już pograć dorosłym, ale myślę, że trzeba pierwszego swojego Diablo dorosnąć. Czy uda się na horde teście? Nie wiem. Ale wychodzi na to, że to nie jest taki duży dinek, więc może się uda nawet go dorosnąć na horde teście.
Wiem, że będzie miał problemy ze staminą na pewno. Będzie miał zadyszkę, jak podrośnie. Także on raczej będzie dinkiem chodzącym niż biegającym. Ale to dobrze. Taka kula to musi chodzić. Tak mi się wydaje. Ciekaw jestem, czy uda nam się przeprawić przez tamtą rzekę. Tam, gdzie ostatnio raptorem się przeprawiałem. Co tam? Piszesz coś? Parę ładnych screenów. Proszę bardzo. Okej. Także chyba jeszcze jakaś walka będzie. Ej, patrzcie, jak na podniesienie 3D Resolution na max, to FPS-y nie spadły jakoś bardzo. Także sobie obniżę chyba tylko trochę na to wychodzi. Coś pozmieniali chyba w tym 3D Resolution teraz, widzicie? Bo inaczej jest. Dawajcie go, dawajcie go. Dostał hita porządnego. Dawajcie go. Uciekać będzie. Spróbujemy sobie przepłynąć. Przeprawa przez rzekę. Ale słodko to pływa, patrzcie. Mega fajny. Taki kartofelek pływający. Przesłodkie to jest. Oj, woda nam spada, jak płyniemy w słonej. Damy radę, myślę, luźno. Okej, czyli tu jest lepsza przeprawa przez rzekę. Ale fajne te kartofle sobie tak biegają po prostu. Takie ziemniaczki. No i podnieśli coś, właśnie zmienili w tym 3D Resolution, bo teraz można sobie dać wyższe 3D Resolution, a FPS-y też są wysokie. Także wydaje mi się, że będzie można sobie troszeczkę poprawić FPS-y. Chyba jestem od nich większy, bo szybciej biegnę. No, jestem już podrośnięty bardziej. Spróbuję zaprosić do grupy tego ziomka. Zaakceptujesz? Tak jest. Mamy grupkę. I może być ich w grupie chyba do 8, co nie? Z tego co kojarzę. Ja bym tu na waszym miejscu tak nie wył, bo coś może na nas czekać w strefie tutaj z grzybkami. Także trochę niebezpiecznie może być tutaj piszczeć. To nie ryzykuje, ten nie pije szampana. Mamy jeszcze w ogóle Sanctuary Mushroom? Mamy, dobra, Jezu, już się przestraszyłem, że jesteśmy za duzi. Ile procent w ogóle? 14, okej, rośniemy. Podoba mi się to. Zaraz będzie plus 100% zamiast plus 30, więc luźno będziemy sobie mogli rosnąć. Kolejnym krokiem w naszej przygodzie było znalezienie grzybów w sanktuarium. Niestety okazało się, że jeden grzyb daje nam tylko kilka procent potrzebnej diety. Dodatkowo zbliżała się noc, więc znalezienie grzybów było jeszcze bardziej utrudnione. Weź znajdź tu te grzybki, jak one się na węchu nie chcą pokazywać, co? Utrudnione zadanie mamy. Tutaj w głąb tych takich palemek zazwyczaj będą pewnie wyjedzone, bo tu większość osób szuka. A one pojawiają się też chyba na bokach tej jakby strefy. Więc poszukajmy tutaj też po bokach. Chyba bez noktowizji lepiej, bo się rzucają w oczy takie czerwone. Obawiam się, że wszystko wyjedzone, ale nie no, restart był dopiero. Myślę, że jeszcze nie są wyjedzone. Czasami jest trochę problem je znaleźć, jak mam być szczery. O, mam. Proszę bardzo. Nie podzielę się z nikim. Zjem wszystko sam. Trzeba sobie radzić. O Jezu, one tak mało dają.
Oj, oj. Będziemy musieli zjeść ich mega dużo chyba na to wychodzi. Niedobrze. O, tu też są, okej. Chyba że tamten był podjedzony. Ale obawiam się, że nie. No właśnie, już nie jemy. Okej, ale rzucają się też w oczy w tej takiej, w noktowizji. Są mocno białe. Także myślę, że znajdziemy jeszcze trochę. Chociaż może być problem. Wychodzi na to, że Diabloceratops nie jest stworzony pod sanktuaria. Niestety, a szkoda. Zobaczmy tutaj. Tu raczej nie będzie. Co tam tak wyje? Dajcie sobie spokój już tymi Diablo. Siedzicie i wyjecie. O! Proszę bardzo, całe moje. Kurki. Jedz te kurki. Czerwone kurki. Tak wyglądają, nie? Tam widzę jeszcze jedne. Zapraszam do stołu. Zacznę w tym samym czasie, co ty jeść, żebyśmy się najedli porówno w miarę. Więcej nie widzę, wy tym bardziej. Prawdopodobnie. Tu są jeszcze. Okej. Podjemy. Okej. Podjadłem kolejne. Co nam daje Rusula? Co to była Rusula? Nie pamiętam. Ale na obrzeżach jest, widzę, więcej jakby tych grzybów. Chińczyki se tam piszą. Niech sobie piszą. My raczej z nimi nie chcemy się kumplować. Nie, żebym był jakimś tutaj przeciwny do osób innej narodowości. Natomiast graczom chińskim ja jakoś tak nigdy specjalnie nie ufam. <laughs> Nie wiem czemu. Może dlatego, że zazwyczaj mają cheaty na tych swoich chińskich serwerach. Jest jak jest. Także ja nie ufam nigdy w grach Rosjanom i Chińczykom. No, jedz. Dziękuję. Okej, zjedzono. Ale tak jakby zaczyna być gameplay trochę ciekawy, jak mam być szczery. Te grzyby nie zapełniają cię na maksa. W miarę szybko też, w miarę ciężko je też znaleźć, także trzeba umiejętnie ich szukać. W dzień jest łatwiej, no bo świecą się na czerwono. O, kolejne. Ale dużo ich się robi tutaj. Jak się poszuka, to są. Dobra, może się rozdzielmy, żeby nie zjadać sobie grzybów nawzajem. Jezu, myślałem, że tam coś jest innego. O? Nie, myślałem, że to grzyby. To jakiś biały punkcik. O! A to co? Okej. Ciekawe. Mam nadzieję, że nie natkniemy się tu na jakieś dzikie zwierza. Tędy nie. Tędy tak. Okej, to są pszczółki. One nam nic nie robią, bo jesteśmy jeszcze małym dinkiem. Więc luźno, damy radę. No ale przydałoby się mega znaleźć tych grzybów, żeby się dopełnić. 52% jest dopiero połowa. A to cały czas jeszcze spada, nie? Do tego wody będziemy potrzebowali za niedługo. Tragedia. Ale jest wyzwanie, nie? Mi się to podoba, jak jest wyzwanie. Coś słyszałem po prawej. Jedz, jedz, jedz szybko. Jak przez labirynt tu się chodzi. Tymi Diablo. Ktoś tu je coś. To już zjedzone pewnie. No, zjadł. Tam jest grzyb. No jedz go.
O, zbugowane, co? Takie mam wrażenie. Tak, jego tu tak naprawdę nie ma. Bo już po sumie ryby go jadł, jakby go widział. Po prostu zbugowane, że ja go widzę, a jego tu nie ma. Tak się czasem dzieje. Oj, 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 oj. Oj, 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 duże dwa. O nie, to Stegozaur i Diablo. Co to robił z tego? Okej. Tego Pacmana ja sobie wyrzucę z grupki, żebyśmy zostali tylko we dwójkę. I dawaj, szukamy. W tę stronę będzie, ale tam jest też hotspot i tego się obawiam. Mi oraz mojemu współtowarzyszowi zaczęła kończyć się woda. Uznaliśmy więc, że sprawdzimy na mapie, gdzie znajduje się najbliższe źródełko. Wyszło na to, że należy się więc przeprawić z powrotem przez wodę, ponieważ tam znajduje się niewielkie jeziorko, które jest akurat blisko nas. O, kolejne kulki biegną. A tam karno widzicie w oddali. Więcej kulek biega, także fajnie. Takie trasy się zrobiły. Szlaki turystyczne. <laughs> Szlaki turystyczne kulek. Sobie czat wyłączam manualnie. Muszę sobie przebindować później pod inny przycisk, żeby sobie go przełączać. O, jaki wschód. Znaczy zachód, czekajcie. Screena bym chciał ładnego. O, akurat zaszedł. Okej. Zdążyłem. Dobra, no to resztę na Noktowizji chyba lecimy. <laughs> On ma 2% wody mniej niż ja, także bez problemu myślę się wyrobimy. Jak tak patrzę na swoją wodę, to około 20% tu jest jeszcze. No, 21. Także luźno. Ewolucję też mam. O, on ma szybciej, chyba więcej jakby zjadł tych. On mówi, że masz drugą wielkość, ale jest troszeczkę starszy. Gdzie jest ten brzeg? Tutaj. Tędy. Oj, słabe nokto jest. Na Diablo. Słabe to ma nokto bardzo. Nic nie widzę, nic a nic. O, księżyc wychodzi. Poprawia się jasność. Tutaj biegnie za nami jeszcze jakiś ziomeczek. Może go dodamy do grupki. O, też skoczyłem już na drugą wielkość jakby. Dobra, dodaliśmy sobie. Prawdopodobnie to są ci Chińczycy. Ten Clear Evans, coś tam bla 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 jest na pewno, bo patrząc po tym, co pisał. Okej, czat sobie zostawię dla pewności, żeby już tutaj widzieć, jakby ktoś się zbliżał ewentualnie. Także lecimy. Chodzi na to, że robię za lidera stada. Ale mi to odpowiada, że robię za lidera stada typu Benz i lecimy sobie dalej przed siebie. W miarę jasno jest dzięki księżycowi. Jeszcze jak wyjdzie wyżej, to będzie jeszcze jaśniej. Oczywiście. Podoba mi się rozmieszczenie niektórych miejsc, typu tam jest strefa małych dinków, spoko, ale nie ma tam picia. Albo idziesz na hotspot, czyli do rzeki, albo idziesz tutaj do jeziorka. I trzeba przebywać podróż za każdym razem, kiedy potrzebujesz wody. Ciekaw jestem, czy jak się napijemy i troszeczkę tam, to Sanctuary Mushroom jeszcze mamy, więc jeszcze możemy tam się wrócić w teorii. Ale nie wiadomo, czy do czasu jak podrośniemy trochę, to będziemy się tam mogli wrócić, czy nie. To jest moja obawa na ten moment. Z racji, że troszeczkę nam się już podrosło, to zaczęła nam się kończyć stamina podczas biegania. Uznaliśmy więc, że wejdziemy do krzaka, aby się schować. I stało się coś dosyć niespodziewanego. Ciii. Cichutko. Coś tam biega.
<clears throat> O kurcze blade. Karnotaur. Dorosły Karno. Nie piszcie nic, chłopaki. Proszę. Cii, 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 cii. Nie ruszaj się. Nie ruszaj się. Karno dorosły tu jest. No i tyle cię było. Mhm. Po co żeś wstał i się ruszał, powiedz mi? Tłumaczysz mi to? Kolego? Po co ty to robiłeś? Po co ty to robiłeś? Jeden tam już padł. Nie ruszaj się, nie ruszaj się. Oj, i tyle, co? Nie. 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 No i tyle. Po coś ty pisał na czacie i po co żeś wstał? Przez to Karnotaur cię usłyszał. O, ty głupcze. Co żeś uczynił? <laughs> Dobra, ale to by było myślę na tyle w tym odcinku. Nie udało nam się za pierwszym podejściem dorosnąć Diabloceratopsa. Niestety, bywa i tak. Karnotaur widać był, no cóż, ucieszony faktem, że może sobie ubić maluchy. 4. Także on się tam nieźle naje, prawdopodobnie aż ubije sobie za dużo. No niestety, bywa i tak, na tym polega The Isle. Mam nadzieję, że film wam się podobał. Również bardzo dziękuję wszystkim wspierającym, to dzięki wam mogę tworzyć dalej takie filmy, jakie tworzę, jestem wam bardzo wdzięczny. Oczywiście wyświetla się już lista, a tutaj po prawej widzicie listę najnowszych wspierających, którzy pojawili się od czasu ostatniego odcinka. Także bardzo wam dziękuję, pamiętajcie, żeby zostawić łapę w górę i suba, jeżeli jeszcze tego nie robicie, oraz możecie napisać jakiś fajny komentarz, możecie napisać z jakiego odcinka komentarz, bądź coś tam, co chcecie tak naprawdę. No i jeżeli ktoś z was napisze w komentarzu piona, to wam przypnę serduszko z racji, że będę wiedział, że obejrzeliście do końca. Także bardzo mi miło, że obejrzeliście ten odcinek i to było na tyle. Żegnam się z wami i do usłyszenia w następnym, prawdopodobnie horde teście z The Isle Evrima. Na razie.